Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na YouTubie i na Instagramie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na prognozie grudniowej, kochani. Jest to prognoza miesięczna, którą robimy dwiema taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą pracować gdzieś w tle. Natomiast drugą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast gdybyście chcieli zamówić prognozę roczną na dwa tysiące dwudziesty piąty bądź skorzystać z jakichś innych rozkładów, to zapraszam do konsultacji mojej oferty. Całość jest dostępna na stronie internetowej i wszystkie namiary są w opisie. I spójrzmy już, kochani, na energię dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych wodników na grudzień. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych wodników na grudzień. I jeżeli mamy na pokładzie wodniki, które chciałyby skorzystać z prognozy tarotowej na dwa tysiące dwudziesty piąty, sprawdzić potencjały, sprawdzić, jak można ominąć blokady i jak ten dwa tysiące dwudziesty piąty wycisnąć jak cytrynę, to zapraszam do konsultacji oferty na mojej stronie internetowej. I patrząc na te karty pojedynczo, tutaj mamy pazia mieczy, ósemkę monet, rydwan i trójkę buław. I kochani, tutaj dosłownie karty mówią tak, że w pierwszych dwóch trzecich grudnia będzie się zawodowo dużo działo, szczególnie intensywnie może być w tej środkowej części grudnia, natomiast pod koniec miesiąca wodniki mogą tutaj łapać jakiś nowy kierunek, być może zawodowo, ale też, kochani, możecie być jakoś w przejazdach, rozjazdach i w podróżach. To jest taki ogólny scenariusz i patrząc na te karty pojedynczo, początek miesiąca, drogi wodniku, zapowiada się intensywnie, bo mamy pazia mieczy i ta karta zazwyczaj mówi mi o tym, że tutaj dużo się dzieje pod kątem informacji. Te informacje no, mogą do Ciebie jakoś bardzo intensywnie spływać, ludzie mogą się do Ciebie dobijać, to może być jakiś taki ping-pong mailowy, telefoniczny, Tutaj może być dużo bodźców. To też jest karta jakichś plotek, pogłosek, takiej chaotycznej wymiany informacji, gdzie jeszcze nie wszystko jest jasne i dlatego może to pochłaniać sporo energii. Tutaj radą z tej karty jest też to, aby właśnie uważać na przebodźcowanie, więc być może, kochani, ograniczcie konsumpcję mediów społecznościowych, spróbujcie ograniczyć powiadomienia, bo tutaj po prostu po całym dniu wyskakujących okienek powiadomień możecie być zdrenowani. Natomiast no, mogą do Was jakieś informacje docierać, być może też w tym kontekście zawodowym, przy czym tutaj jeszcze nie wszystko będzie jasne. Tu się po prostu dużo będzie działo, będą się te informacje przewalać, natomiast może nie być jeszcze wersji ostatecznej. I jest to, kochani, też spójne z kontekstem astrologicznym, ponieważ na początku miesiąca, w zasadzie do połowy grudnia, Merkury, czyli planeta odpowiedzialna za analizę, za komunikację, jest w ruchu wstecznym, czyli w retrogradacji i taki retrogradujący Merkury właśnie wnosi potencjał na chaos informacyjny i być może tego tutaj, kochani, będziecie doświadczać. Więc dbajcie o swoją energię, nie kupujcie w cudzysłowie wszystkiego, co będzie Wam mówione, bo tutaj jeszcze dużo rzeczy się może zmienić. Ponadto też dla części osób w tej pierwszej połowie miesiąca, szczególnie w obszarze zawodowym, mogą wybijać jakieś młodsze energetyki i czasami będą to stażyści, czasami to będą osoby młodsze stażem. To są takie osoby, które jeszcze nie mają zbyt wiele doświadczenia. Być może jakoś takie osoby też będą tutaj intensywnie z Wami wchodziły w polemikę. I znowu, to jest to samo zalecenie, kochani, rozsądnie gospodarujcie swoją energią. I też wodniki mogą mieć taką mocną chęć do uczenia się czegoś, być może właśnie też w kontekście tego obszaru zawodowego, być może czegoś, co Wam będzie jakoś, kochani, do pracy potrzebne. I tak jak powiedziałam, ta środkowa część miesiąca, ona może być intensywna, szczególnie ten drugi tydzień. Tutaj ta ósemka monet mnie bardzo często mówi, że tej pracy jest po kokardkę, maile, zapytania, telefony wpadają ciurkiem, trudno jest wstać, żeby pójść do łazienki, trudno jest wyjść o czasie, bo roboty jest bardzo dużo, ten przemiał jest w cudzysłowie bardzo duży, więc drogi wodniku, jeżeli masz takie zadania, które być może odkładasz, to jeżeli słuchasz tego z wyprzedzeniem, być może warto się nimi zająć teraz, teraz, żeby zadbać o swoją przyszłą wersję z tej środkowej części grudnia, która może być wtedy mocno dociążona. Natomiast też jeszcze, kochani, tutaj karty podbijają to, to przesłanie o rozsądnym gospodarowaniu energią, bo jeżeli te osoby, czy to młodsze stażem, czy jakoś ciekawe świata, będą z Wami wchodziły w polemikę, a Wy będziecie tak bardzo drobiazgowo odpowiadać, to tutaj naprawdę możecie dużo tej energii na jakąś taką wymianę informacji, która koniec końców może być bezproduktywna, wytracić. Więc kochani, rozsądnie gospodarujcie swoją energią.
I w tym trzecim tygodniu grudnia mamy kartę Rydwanu i tutaj może się dużo dziać. Tutaj znowu może być tornado spraw do załatwienia. Tutaj sprawy rzeczy mogą się jakoś intensyfikować, natomiast też mam poczucie, że dla części osób mogą wybijać jakieś tematy związane z podróżą i przy podróży w tej drugiej części grudnia, bo tutaj mamy aż dwie karty, które nam natężają te podróże. Być może już w tej drugiej połowie grudnia będziecie gdzieś jechać, gdzieś się przemieszczać, a być może będziecie tutaj, kochani, planować. Natomiast też warto szczególnie w tym trzecim tygodniu, być może przed wyjazdem na święta, sprawdzić kwestie związane z pojazdem, żeby ten pojazd też się być może jakoś nie zepsuł, żeby tej podróży też tutaj nie utrudnił. I tutaj też na tą drugą połowę miesiąca bardzo widoczne jest zarysowane dla wodników takie pragnienie zmian. Tutaj Was, kochani, już bardzo mocno może ciągnąć do nowego i to może być nowy kierunek zarówno zawodowy, jak i być może w życiu prywatnym. Czasami to też będzie o jakiejś zmianie w przestrzeni, w mieszkaniu, o odświeżeniu, o zapisaniu się na jakieś zajęcia. No to troszeczkę wygląda jak taka energia, kurczę, zaczynam nowy rok, a nowy rok to nowa ja, nowy ja, taka energia trochę też postanowień noworocznych. Jak to będzie? Bo też pod koniec roku mamy tą trójkę buław i ta karta jest o takiej ciekawości, optymizmie, pewnego rodzaju podekscytowaniu. To jest karta, w której nosi nas, w której chcemy poszerzać horyzonty, chcemy więcej, chcemy nowego, chcemy ekspansji. Więc tutaj w ogóle, drogi wodniku, pod koniec roku możesz mieć takie pragnienie, żeby iść w nowe, robić rzeczy, których dotychczas nie robiłeś i nie robiłaś. I to też jest taki czas, kiedy możesz otwierać jakiś nowy rozdział. I czasami ten nowy rozdział będzie bardziej wyraźny, czasami będzie po prostu dotyczył spróbowania czegoś po raz pierwszy. Natomiast tu dosłownie może Cię nosić, żeby zobaczyć, jak to będzie w jakiejś nowej rzeczywistości. Ponadto ta trójka buław też niejednokrotnie pokazuje taki kontekst związany z podróżą, więc być może albo gdzieś się będziesz przemieszczać na Sylwestra, albo przynajmniej będziesz tutaj jakieś wyjazdy planować. Tak to wygląda. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to nie mam tutaj propozycji umownych, natomiast mam bardzo silne pragnienie zmiany kierunku zawodowego, być może zmiany obowiązków, zmiany zespołu, przebranżowienia, być może już wyruszenia w jakieś nowe zawodowe. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to nie mam tutaj zdefiniowanych partnerów czy partnerek. I spójrzmy już na same relacje. Piątka kielichów, diabeł, ósemka buław. Kochani, dla wodników na grudzień w relacjach jest taka przestroga, aby uważać na trucizny umysłu, ponieważ tutaj mamy trochę taki scenariusz zarysowany, że na początku miesiąca może Was w relacjach spotkać jakieś rozczarowanie, coś może pójść nie po Waszej myśli.
Może Was spotkać tutaj, kochani, jakaś przykrość relacyjna. I dla każdego to się może różnie manifestować. Czasami to będzie o tym, że drogi singlu, liczyłeś na to, że jakieś randki będą kontynuowane, a nie będą. Czasami to będzie o tym, że z kimś się pokłóciliście i ktoś Wam coś przykrego powiedział. Natomiast przestrogą od kart jest to, żeby się tutaj nie wkręcać, żeby nie rozpamiętywać tego, co zostało powiedziane, tak, żeby tutaj nie wykopać pod sobą jeszcze większego dołka, bo dosłownie na tą środkową część miesiąca mamy kartę diabła, która bardzo często wnosi jakieś takie słabsze samopoczucie energetyczne. Więc tutaj, kochani, jeżeli spotka Was jakaś przykrość na początku miesiąca, to jasne, dajcie sobie przeżyć te emocje, natomiast pamiętajcie, że nawet jeżeli coś poszło nie po Waszej myśli, to to nie jest sto procent Waszego życia. Macie inne obszary, inne zasoby, z których możecie korzystać. Bo w tej środkowej części miesiąca mamy kartę diabła i ten diabeł, no z jednej strony on właśnie może mówić o jakimś gorszym samopoczuciu energetycznym, o tym, że jakoś ten nasz cień, ta nasza jakaś niezagojona rana wychodzi tutaj na wierzch, jakoś się dopomina o uwagę, czy kieruje z nami z tylnego siedzenia i można to poznać po tym na przykład, drogi wodniku, że w pewnych sytuacjach przereagujesz, więc też sprawdzaj, jak ty się w ogóle czujesz w tej pierwszej połowie miesiąca, czy właśnie nie przereagowujesz w jakichś sytuacjach, bo też tą kartę diabła można wykorzystać po prostu do jakiejś pracy z tym, co nieuleczone, do pracy z cieniem. Natomiast tutaj też w tej środkowej części miesiąca warto, kochani, uważać na to, kto z czym do Was przychodzi, bo tutaj jest jakiś potencjał na manipulację, ponieważ w diable mogą się w naszym otoczeniu też pojawiać takie osoby, w cudzysłowie, spod ciemnej gwiazdy, taki mag spod ciemnej gwiazdy, które mają na celu swój własny interes i tutaj, kochani, mogą chcieć Was jakoś manipulować, żebyście, żebyście zrobili to, co tym osobom akurat pasuje. Więc tutaj w tej środkowej części miesiąca, kochani, zwracajcie uwagę zarówno na swoje poczucie, jak i na to, z jakimi interesami, propozycjami ludzie przychodzą do Waszego życia. Ten diabeł często też mówi o jakiegoś rodzaju nadużyciach, o tym, że jakieś sytuacje, że, że tutaj mogą się pojawiać jakieś niefajne sytuacje, więc też zwracajcie uwagę, pamiętajcie, że zawsze macie prawo postawić granice. Być może też ten scenariusz będzie się realizował tak, że Wy się po prostu o takich sytuacjach dowiecie, bo też pod koniec miesiąca mamy ósemkę buław, która po pierwsze mówi o tym, że tutaj dużo się może dziać pod kątem informacyjnym. Tutaj pod koniec grudnia mogą do wodników jakieś informacje od bliskich, od znajomych spływać. Tutaj może być dużo powiadomień i też mogą się zmieniać ustalenia.
I też, kochani, możecie się czegoś właśnie dowiedzieć. Być może na jaw wyjdzie jakaś też w cudzysłowie brzydka tajemnica, coś, co czy to w rodzinie, czy w jakichś relacjach partnerskich, przyjacielskich było od dłuższego czasu ukrywane i być może właśnie tutaj wodniki, wodniki też się o tym dowiedzą. Tak te karty dla Was, kochani, wyglądają i ta energetyka potencjalnie jest troszeczkę trudniejsza, natomiast to też jest taka prośba od kart, drogi wodniku, żebyś Ty dbał o siebie i o swoje granice, o swój stan psychofizyczny w tym grudniu. I ja tutaj nie mam zdefiniowanych partnerów czy partnerek, natomiast pamiętajcie, kochani, że to jest rozkład ogólny, dopasowany do Waszego znaku słonecznego, czyli do tego, że jesteście wodnikiem. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak mogą się manifestować energię dla Was, czy to na kolejny miesiąc, czy być może na pół roku, czy w ogóle pod kątem tego, co dwa tysiące dwudziesty piąty może Wam przynieść w miłości, w partnerstwie, to zapraszam do skorzystania z dedykowanych rozkładów na mojej stronie internetowej. Wtedy sprawdzamy indywidualnie, jak to może dla Was wyglądać. I spójrzmy na pracę. Dziesiątka buław, król buław, szóstka monet. Kochani, te karty mówią, że w grudniu robota może Wam się palić w rękach. Natomiast no, tej roboty może być sporo, bo tutaj na początku miesiąca mamy dziesiątkę buław i ta karta wnosi, że możecie mieć dużo obowiązków zawodowych przypadających na te mniej więcej pierwsze dziesięć dni grudnia. I tutaj po pierwsze radą od kart jest to, że jeżeli coś możecie zrobić z wyprzedzeniem, to to zróbcie. Być może też negocjujcie to, które zobowiązania zawodowe wpuszczacie do swojego życia na tą pierwszą część grudnia, po to, żeby potem się pod nimi nie uginać, tak jak ta postać na karcie. Być może warto też poszukać osób, które Wam pomogą w wywiązaniu się z tych zobowiązań, natomiast no, tej pracy może być dużo, tutaj może być ciężko i to się, kochani, znowu różnie może manifestować, bo czasami to będzie o tym, że właśnie tych zadań jest więcej, trzeba będzie nawet zostać po godzinach, czasami to będzie o tym, że te zadania są jakieś wyjątkowo ciężkie, że coś wpadnie na ostatnią chwilę, a czasami będzie to o tym, że tych rąk do pracy jest mniej. Natomiast tutaj, drogi wodniku, w tych początkach miesiąca uważaj, żeby się też jakoś nie przeciążyć pod kątem tych zadań zawodowych. Przy czym na samym początku powiedziałam, że robota Wam się pali w rękach, bo Wy też jesteście pokazani jako no, osoba, która może tutaj bardzo sprawnie działać i dobrze nawigować w tych zadaniach, co też nie znaczy, że te zadania nie będą dla Was obciążające. Bo na środkową część grudnia mamy Króla Buław i to jest karta takiej wysokiej energii, tego, że Wy wiecie, co robić, wiecie, jak działać, nawet możecie mówić innym, co mają robić, natomiast przestrogą z tej karty jest to, żeby tutaj innych jakoś zbyt stanowczo po kątach nie rozstawiać.
Żeby uważać tutaj na taką swoją stronę autorytarną. Ponadto może być też tak, że w tej drugiej części miesiąca będzie Was tutaj, kochani, wspierał jakiś mężczyzna w typie króla buław. To jest taki mężczyzna charyzmatyczny, władczy. To może być przełożony, to może być jakaś osoba, z którą współpracujecie po prostu w takim typie. Być może ta osoba wyciągnie do Was pomocną dłoń, coś Wam podpowie, bo tutaj mamy też właśnie szóstkę monet, czyli takie zasilenie energią, to, że ta pomoc może do Was przyjść, jeżeli będziecie jej potrzebować. I też, kochani, Wy sami możecie mieć pod koniec miesiąca jakiś szeroki gest, też żeby wspomóc kogoś innego, jeżeli Wy się ze swoimi obowiązkami już tutaj wyrobiliście. Ponadto może być też tak, że ta końcówka roku jakoś będzie takim czasem związanym z docenieniem, z tym, że być może usłyszycie w tym obszarze zawodowym miłe słowo, jakąś dobrą informację zwrotną, być może dostaniecie jakieś specjalne podziękowania od klienta czy kontrahenta, na rzecz którego tutaj jakoś, jakoś wyjątkowo podziałaliście. Tak te karty, kochani, wyglądają i pamiętajcie, żeby tutaj unikać wrzucania zbyt wielu zadań na ten początek grudnia. I spójrzmy na finanse. Siódemka mieczy, dwójka buław, dziewiątka kielichów. Kochani, przy tych finansach na początku miesiąca mamy taką energię pewnej kombinatoryki. Też jakiś półprawd i zakulisowych działań, a potem na dalszą część miesiąca mamy taką energię przeczekania. I to się, kochani, różnie może materializować. Po pierwsze, może być tak, że wodniki na początku miesiąca w finansach, w cudzysłowie, będą coś próbowały zakombinować. To może być wszelkiego rodzaju, w cudzysłowie, kreatywna księgowość, ale to też może być taki scenariusz, kochani, w drugą stronę, w stosunku do Was. Być może, jeżeli chcecie rozmawiać o warunkach awansu, to może się okazać, że tutaj nie wszystko może być wyjawione, czy nie wszystko będzie wyjawione i na rezultaty dopiero trzeba będzie poczekać. Być może jeżeli chcecie coś kupić, chcecie dogadać jakieś warunki umowy, jeżeli nie zapytacie, też ta siódemka mieczy na początku miesiąca może wnosić, że tutaj, drogi wodniku, no pewne rzeczy nie zostaną nazwane, bo to jest właśnie karta jakichś półprawd, jakichś fałszy, jakichś przemilczeń, zakulisowych działań. Więc bardzo istotne jest to, że jeżeli będziesz o finansach dyskutować, będziesz się nad jakimiś zakupami zastanawiać, to w tej pierwszej części miesiąca zwróć uwagę na przeczucia, na intuicję, na to, czy nie masz takiego poczucia, że tam między wierszami jest coś jest jeszcze, o co trzeba by zapytać, bo o tym dosyć mocno jest ta siódemka mieczy. Ponadto też ta karta jest pewnego rodzaju przestrogą, żeby tutaj nie przekombinować i w cudzysłowie nie oszukać samego siebie. I takie przekombinowanie no czasami może się sprowadzić do tego, że zamiast zapłacić troszeczkę drożej i kupić coś od ręki, wy wytracicie masę czasu, żeby pojechać na drugą stronę miasta i faktycznie kupić to taniej. Natomiast, kochani, to jest tylko przykład.
Ta energia może się różnie zmaterializować, natomiast takim ogólnym kierunkiem tutaj jest to przekombinowanie. I w drugiej połowie miesiąca mamy spowolnienie, jakieś przeczekanie. Tutaj zbyt wiele w tych finansach może się nie ruszać, nie zmieniać. Tutaj, jeżeli też czekacie na jakieś przelewy, to one się mogą opóźniać i też nie zapadać. Ponadto pod koniec miesiąca wodniki mogą doświadczyć tutaj w cudzysłowie jakiegoś urodzaju. Tutaj możecie dostawać dużo jakichś takich darów od losu, czy to drobniejszych prezentów, upominków, czy być może różnego rodzaju potraw, jedzonka świątecznego, bo ta dziewiątka kielichów z jednej strony jest o komforcie emocjonalnym, a z drugiej też jest właśnie o jakichś takich darach od losu, które niekoniecznie są właśnie takimi czystymi finansami, natomiast jakoś nas zasilają. Tak te karty wyglądają. Tutaj nie ma jakiejś rewolucji w finansach, natomiast ogólną prośbą jest to, żeby tutaj na początku miesiąca dopytywać, jeżeli jakieś kwestie finansowe Was interesują, bo druga strona Wam pewnych rzeczy wprost nie powie. I jeżeli, drogi wodniku, chciałbyś i chciałabyś, żeby coś się w tych finansach zmieniało albo ruszyło, to potrzebujesz zmienić schematy działań, żeby tutaj tą energię ruszyć. I spójrzmy na wyzwania. Trójka monet, dziewiątka buław, królowa buław. Kochani, patrząc na te wyzwania, taki ogólny scenariusz może dotyczyć tego, że część wodników będzie tutaj zmęczona współpracami z jakąś kobietą w typie królowej buław. To jest taki ogólny scenariusz i patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, na początku miesiąca w negatywie mamy trójkę monet, czyli właśnie jakąś historię o współpracy, być może zawodowej i być może to będzie ten scenariusz, o którym mówiłam w energetyce ogólnej, że tutaj zawodowo dużo się może dziać, zarówno werbalnie, jak i pod kątem obowiązków i być może to będzie też historia o współpracy z jakąś osobą młodszą stażem. Tutaj może być trudno się dogadać, być może może być jakoś trudno uzyskać taki efekt dobrze pracującej maszyny. Natomiast w tej trójce monet ważna jest też komunikacja. Ważne jest to, żeby dobrze określać, co do kogo należy, po to, żeby wszyscy wiedzieli, gdzie długofalowo zmierzamy, ponieważ postacie na karcie budują tutaj katedrę i każdy wie, jakie ma swoje obowiązki i zadania. I w środkowej części miesiąca mamy też dziewiątkę buław i ta karta może wnosić jakiś słabszy stan psychofizyczny. I tutaj warto uważać na to słabsze samopoczucie, o którym mówiłam w kontekście diabła i też być może, kochani, uważajcie, żeby w pracy jakby nie strzaskać się z tak dużej ilości energii, że potem przyjdziecie do domu i Na kanapę i nic więcej w stanie nie będziecie robić. Tutaj warto, szczególnie w tej środkowej części miesiąca, rozsądnie tą swoją energią gospodarować. Ponadto, drogi wodniku, gdyby kusiło Cię do wypisania się z pewnych projektów, być może zawodowych, z pewnych współprac, to zastanów się, po pierwsze odpocznij, a po drugie zastanów się, co w ogóle Cię skłoniło do tego, żeby dany projekt czy daną współpracę podjąć i po znalezieniu tej początkowej motywacji, być może ekscytacji, dopiero podejmuj decyzję. Natomiast no tutaj całościowo jest taka przestroga przed tak zwanym zmęczeniem materiału. I mamy też pod koniec miesiąca Królową Buław i po pierwsze ta karta może wnosić, że tutaj wyzwaniem będzie jakaś kobieta w typie Królowej Buław. To może być kobieta spod znaku ognistego, lew, strzelec, baran. Być może sposób bycia tej osoby jest dla Was, kochani, jakoś umęczliwy, jakoś zbyt głośny, jakoś zbyt widoczny. To się różnie może manifestować, natomiast z jakiegoś powodu taka osoba może stanowić wyzwanie. Być może to taka osoba nie będzie tutaj zbyt stabilna w jakichś współpracach. Ponadto pod koniec miesiąca być może też ze względu na jakieś spadki energetyczne wodniki mogą mieć poczucie, że są w trochę gorszej formie, mogą mieć takie poczucie, że mniej się sobie też w jakichś aspektach podobają, że jakoś trudno jest im wyjść z domu na przykład na imprezę sylwestrową, że nie mają się w co ubrać. To jest troszeczkę taka karta też szeroko pojętej atrakcyjności własnej, więc tutaj, drogi wodniku, możesz mieć do tej swojej atrakcyjności własnej pod koniec miesiąca jakieś ale. Natomiast no, całościowo radą od kart, szczególnie na tą środkową część grudnia, jest to, żeby właśnie o ten swój stan psychofizyczny dbać, bo jeżeli Wy będziecie w dobrej formie, to też będziecie tutaj, kochani, patrzeć na siebie przychylniejszym okiem. Tak dla Was, kochani, te karty wyglądały i ja jak zawsze dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy. I po pierwsze zapraszam na prognozy indywidualne na dwa tysiące dwudziesty piąty. Oferta jest już dostępna na stronie. Strzelce zapraszam na rozkład urodzinowy. Jakieś bardzo aktywne koziorożce też już mogą się na ten rozkład urodzinowy zapisywać. Ponadto, gdybyście chcieli skorzystać z innych rozkładów, na przykład z rozkładu partnerskiego albo z rozkładu Miłość dla singla, wykupić pakiet trzech pytań, czy po prostu umówić się na konsultację, to również pełna oferta jest dostępna na mojej stronie internetowej. Jednocześnie chciałam podziękować wszystkim osobom, które zostawiają suby, lajki, komentarze, bo pomaga mi to rozwijać kanał i mnie to motywuje. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!